Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Planuję wprowadzić kilka nowych serii na kanał i na początek mam wam do pokazania grę o nazwie 60 Seconds. Myślę, że znacie tą grę, bo jest ona dość popularna na YouTubie, ale tak krótko to polega ona na tym, aby przetrwać po prostu w schronie podczas wojny. I oczywiście to od was zależy, czy ta seria będzie kontynuowana, więc jeśli chcecie więcej filmów z tej gry, to lajkujcie, komentujcie i tak dalej, żebym po prostu wiedział, że to wam się podoba. Dobra, przystąpmy sobie od razu do gry, nie ma co zwlekać. No i tak, tutaj zagramy sobie po prostu taką pełną atomową przygodę, tak jak tutaj twórcy ładnie nazwali. Warto wspomnieć, że jest to gra polskiej produkcji. No jak widać mamy tutaj napisane: zbierz zapasy, a następnie przetrwaj postapokalipsę we własnym schronie. Tak więc rozpoczynamy. Tutaj gra dzieli się na dwie fazy. Na początek zbieramy sobie właśnie surowce oraz możemy zebrać sobie rodzinę, a potem właśnie będziemy sobie żyli w schronie, ale to zobaczycie dalej. Na początek możemy się trochę rozejrzeć. Tutaj mamy broń, jakąś wodę, tu mamy żonę, latarkę, siekierę, jakieś jedzenie, radio by się przydało. Ja w tą grę grałem naprawdę mało, ale coś tam już ogarniam mniej więcej. Nie wiem, gdzie jest radio, a radio by mi się naprawdę przydało, ale dobra. Zaczniemy sobie, weźmiemy maskę. Tutaj jakiś chyba poradnik skauta, coś w tym stylu. Dobra, odstawiamy to. Lecimy dalej. Weźmiemy sobie na pewno latarkę, bo ona się często przydaje. Siekierę i chociażby tutaj wodę. Nie wiem, gdzie jest kurde to radio, a radio naprawdę często się przydaje. Tutaj mamy na owady. Jej chyba nie bierzemy, tak szczerze mówiąc. A i powiem wam, że słabo mi idzie. Weźmiemy sobie żonę. Woda kolejna. Ale dobra, jeszcze mamy trochę czasu. Mapa. Mapa nam się na pewno przyda. Bierzemy syna również, odstawiamy ich. I teraz przydałoby się zapasy. Dobra, mamy wodę. Tutaj jakieś jedzenie. O, coraz mniej czasu. Dobra, lecimy. No, powiem wam, że tak średnio, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest oczywiście łatwy poziom trudności, bo jak już mówiłem, no grałem w tą grę, ale może za dwa razy oczywiście, ani razu nie wygrałem. No, zupa pomidorowa może być przechowywana aż 737 lat, spoko. Dobra, no i tak teraz prezentuje się gra. Tutaj właściwie nie będzie się działo nic dynamicznego, że tak powiem, tylko wszystko odbywa się na zasadzie tekstu. Tutaj ten tekst będziemy sobie oczywiście czytać. No i tak, mamy dzień pierwszy. Prawie wszyscy ukryliśmy się w schronie. Prawie. Jedyne, co nam pozostaje, to zacząć wymyślać przepisy na dania z zupy z puszek. No, bo nie wziąłem sobie tamtej córki, ale trudno. Półki w naszym schronie są pełne puszek. Będziemy jeść z puszek, będziemy spać na puszkach, a nawet rozmawiać z puszkami. Niektórzy z nas już to robią. Wody ledwo starczy dla wszystkich. Będziemy zmuszeni surowo ją wydzielać.
Racjonujemy zapasy. No i tak, mamy trzy puszki zupy i trzy butelki wody, tak słabiutko trochę. Wszystko było w porządku, a chwilę później rzuciliśmy się sobie do gardeł. Jak to się stało? To jakieś szaleństwo. Musimy się wziąć w garść, jeśli mamy mieć jakiekolwiek szanse na przetrwanie. Może przejdzie nam z rana. Zobaczymy. Przechodzimy sobie do kolejnego dnia. Dzień drugi. Nie ma jak cisza po burzy, czy może odwrotnie. Timmy, co z nim? Wszystko w porządku, nic nowego. Czasem najlepszą nowiną jest brak nowin. Dolores trzyma się dzielnie, na ile można w tak klaustrofobicznym bunkrze. Kto rano wstaje, temu wuj sam daje. Ted lubi tę maksymę i spokojne poranki. Na razie nic się konkretnego nie dzieje, nawet nie są głodni. No i właśnie, tutaj możemy sobie wybrać, to znaczy nie, tutaj jeszcze nie wybieramy nikogo na ekspedycję, ale możemy sobie przygotować ekspedycję. Na ekspedycji oczywiście możemy zdobyć sobie jakieś tam nowe zasoby. Nigdy nie spodziewaliśmy się zobaczyć tańczącego karalucha. To co prawda wciąż takiego nie widzieliśmy, ale natknęliśmy się na jednego wielkości szczura. Dobra wiadomość jest taka, że zapewne przegonił wszystkie szczury w okolicy zła. Te karaluchy są ogromne i prawdopodobnie rzucą się na nas przy najbliższej okazji. I tutaj mamy do wyboru, co chcemy użyć. Czy chcemy zabić tego karalucha, czy tam karaluchy za pomocą no po prostu tego środka owadobójczego, czy na przykład za pomocą tej książki. Ja spróbuję za pomocą książki. Dzień trzeci. Było blisko, zbyt blisko. Kilka tuzinów takich świecących robali wystarczyłoby chyba, by wykurzyć nas z naszego własnego schronu. Karaluchy to prawdziwy koszmar, ale radioaktywne karaluchy obrzydlistwo. Nie możemy pozwolić, aby Timmy był dłużej spragniony. Dolores po prostu chciałaby trochę wody i bez wody Ted nie przetrwa, czyli wszyscy chcą pić. Dobra, czyli tak, damy sobie Timmy'emu wodę, bo wyślemy go na ekspedycję, a ich jeszcze przetrzymamy, więc wysyłamy Timmy'ego na ekspedycję. Mamy maskę, tą maskę powinien zebrać ze sobą. Nie wiem, co się tutaj z mapą robi. Aha, mogę coś zaznaczyć, to ciekawe, czy to trzeba było zrobić wcześniej, możliwe. No, zabrał sobie maskę. Kolejny dzień. Timmy wyszedł ze schronu na pustkowie, mam nadzieję, że sobie tam poradzi. No i oni chcą wody i teraz tej wody im damy. Miejmy nadzieję, że Timmy trochę zapasów nam przyniesie. Jak każda rodzina miewamy kłótnie, ale nigdy tak ostra jak ta, którą właśnie rozpętaliśmy. Nikt z nikim nie rozmawia. Mamy nadzieję, że rozejdzie się to po kościach. No zobaczymy, co to będzie dalej. Kolejny dzień. Ledwo udało nam się zmrużyć oczy po tych wszystkich kłótniach, oby się już nie powtórzyły. Dzień jak co dzień, Dolores w porządku, Ted ma się dobrze, no to okej. Chyba nam tu brakuje, pomyślmy. Hałas wentylatora jest, dziwne hałasy dochodzące z rur są. Piekielne zawodzenie z zewnątrz jest. No tak, Dolores się nie odzywa. Może trzeba do niej zagadać i dowiedzieć się, o co chodzi. No dobra. Zagadamy sobie do Dolores.
I co z tego tutaj wynikło? Timmy jeszcze nie wraca. Dolores trochę odetchnęło po szczerym TTATT, ma się znacznie lepiej. Nie wiem, co to znaczy. Dolores trzyma się dzielnie, na ile można w tak klaustrofobicznym bunkrze. To już było i Ted ma się dobrze. No dobra. Kiedy myślimy, że życie mogłoby być... Kiedyś myśleliśmy, że życie mogłoby być znacznie lepsze. To było zanim zrzucono nam na głowę bombę atomową. Teraz myślimy, że życie mogłoby być znacznie lepsze. W pewnym sensie niewiele się zmieniło. Kolejny dzień, na razie jest spokojnie. To jest łatwy poziom trudności i Timmy wrócił, spoko. Jest chory. I z tego co widzę przyniósł wodę. Od tego jak zagospodarujemy to, co mamy dziś, zależeć będzie nasze jutro, więc lepiej się postarajmy. Baliśmy się, czy Timmy da sobie radę, ale zuch chłopak wrócił z pustkowia i jest już bezpieczny. W ramach naszej ekspedycji złożyliśmy wizytę w lokalnej podstawówce. Oczywiście w celach edukacyjnych wykluczone. Oczywiście nie w celach edukacyjnych. Poprowadziła nas tam po prostu desperacja, a szkoła wydawała się obiecującym źródłem potencjalnych zasobów. No i dobra, tutaj Timmy nam przyniósł dwie butelki wody, maskę przeciwgazową. Timmy jest głodny, a oni potrzebują wody. No dobra, czyli jemu na pewno damy jedzenie. Niestety nie mamy apteczki, on jest chory i dobra, im też damy wodę. Chociaż nie, przetrzymamy ich jeszcze jeden dzień, niech będzie. I wyślemy sobie kolejną ekspedycję oczywiście. No i właśnie, nie mam radia i to może być problem naprawdę. Nie mam radia, a jest transmisja radiowa. Nie wiem, czy da się w ogóle tą grę wygrać bez radia po prostu. No ale nieważne. Oczywiście jeśli macie jakieś porady, to byłoby miło, jakbyście napisali, bo ja tutaj nie do końca ogarniam. Niewiedza to błogosławieństwo. Kolejny dzień bez najświeższych nowin i informacji raczej nas nie zabije. Timmy potrzebuje picia, oni również, czyli wszystkim damy się napić. Niech będzie. I wysyłamy sobie Dolores na ekspedycję. No, niech tutaj głowa rodziny, czyli Ted, niech sobie siedzi w tym schronie, niech będzie. W Steamie jest wszystko w porządku, Ted tak samo, Dolores sobie poszła. No i tak, i mamy... Możemy nawiązać kolejny kontakt. Problem w tym, że nie mamy radia, więc kapa. Nic nie zrobimy. Dzień 10. Jeśli chcemy być na bieżąco z awaryjnymi transmisjami, musimy korzystać z radia, no właśnie. Alternatywą są beztroskie spacery po radioaktywnej powierzchni w nadziei, że ktoś wyjdzie za rogu i nas uratuje. Pierwsza opcja wydaje się bardziej racjonalna, no dokładnie. Timmy spoko, Ted jest głodny. Ile mamy tego jedzenia? No to Ted jeszcze sobie wytrzyma jeden dzień bez jedzenia.
O, powietrze w tym cholernym schronie prawie nie nadaje się już do oddychania. W ciągu ostatnich kilku godzin sytuacja uległa gwałtownemu pogorszeniu. Być może szwankuje nam wentylacja, może coś się zacięło. Jeśli tak się stało, musimy prędko zabrać się za naprawę. No to weźmiemy sobie latarkę do tego, wydaje mi się, że to będzie w miarę rozsądne. Oj, coś mu się chyba tutaj stało. Jeśli odpowietrznik jest zablokowany, logicznym pomysłem byłoby sprawdzić, co go blokuje. Niemniej jednak świecenie latarką prosto w gniazdo zmutowanych insektów zwykle tylko pogarsza sytuację. Wściekły rój odleciał, ale nie ubyło się bez kilku urządleń. No właśnie. Tim jest głodny i spragniony. No, obydwoje. No i niestety, ten jest ranny, ten jest chory, nic na to nie poradzimy. W tak niewielkiej przestrzeni człowiek wyczuje każdy zapach. Gdy ze ścian wypadła dziś jedna cegła, zrobiło nam się trochę niedobrze. To przez ten fetor dochodzący z otworów w ścianie. Obrzydliwość, powinniśmy to zbadać i pozbyć się przyczyny przykrego zapachu. Myślę, że tak. Nie wiem, czy to będzie ryzyko, czy nie, ale spróbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dolores wróciła, spoko i... Co ona tutaj przyniosła? Chyba nic ciekawego, szczerze mówiąc. No, zupę nam przyniosła. I to tyle, więc słabo. Aha, zupę, wodę oraz karty. No tam karty chyba... Wydaje mi się, że karty sprawiają, że po prostu oni tak szybko nie tracą zmysłów, że tak powiem. Dolores jest głodna, jej oczywiście damy coś do jedzenia. I Ted jest głodny, ale na razie mu odpuścimy. Dobra, wyślemy Teda tym razem, zobaczymy. Jedną z rzeczy, których nikt się chyba nie spodziewa, jest ujrzenie na progu własnego schrodu bandy ludzi w zielonych wdziankach, którzy upierają się, że zabierają bogatych i rozdają biednych. Nie do wiary, czy powinniśmy wpuścić ten cyrk do środka? Być może zapewnią nam trochę rozrywki, ale nie, ja się na to nie zgodzę. Nie będę wpuszczał nie wiadomo kogo. Dzień 13. Zignorowaliśmy ten dziwny incydent i trzymaliśmy drzwi zamknięte na klucz, dopóki głosy po drugiej stronie włazu zupełnie nie ucichły. Nie jesteśmy pewni, czy chcemy, by ci ludzie tu wrócili. Co prawda brzmieli całkiem nieszkodliwie, ale czy w takich czasach można ufać nieszkodliwym ludziom? Mogą być jeszcze gorsi od tych szkodliwych. Dolores potrzebuje wody, Ted jest głodny, no to tak, damy Dolores wody, Tedowi damy jedzonko i Teda wyślemy sobie na ekspedycję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, poszedł. Timmy chce się napić, no to damy Timmy'emu, on jest chory. Damy mu tej wody. Jeszcze wody mamy dość sporo, więc spoko. Kolejna transmisja, niedobrze.
Dzień 15. Dobra, Tim jest głodny, ona jest w porządku, tak więc damy mu tutaj. Wszystko było w porządku, a chwilę później rzuciliśmy się sobie do gardeł. No znowu to samo. Dobra, mamy dzień 16, więc w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek. Jeśli chcecie więcej, to tak jak mówiłem, lajkujcie ten film, zostawiajcie komentarze, po prostu napiszcie, czy chcecie więcej filmów 60 seconds. Tak więc dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!